Bazylika Santa Maria Gloriosa dei Frari zaliczana jest do największych i najwspanialszych gotyckich obiektów sakralnych Wenecji. Ten potężny trzynastowieczny kompleks klasztorny należy do zakonu franciszkanów. Budowany był w latach tysiąc dwieście trzydzieści sześć do tysiąc trzysta trzydzieści osiem, a następnie w czternastym wieku został gruntownie przebudowany, ale udało się zachować jego gotycki styl. Ceglana dzwonnica z czternastego wieku jest jedną z najwyższych w Wenecji. Z zewnątrz i w środku kościół z cegły pozbawiony jest dekoracji. Prostota budynku wynika bezpośrednio z reguły zakonu franciszkańskiego. Na przestrzeni wieków wnętrze bazyliki stało się prawdziwą skarbnicą wyjątkowych dzieł sztuki. Najważniejszym arcydziełem jest potężny ołtarz autorstwa Tycjana, przedstawiający wniebowzięcie Najświętszej Maryi Panny. Ołtarz, który powstał w latach tysiąc pięćset szesnaście do tysiąc pięćset osiemnaście, stanowi kluczowy element w historii weneckiej sztuki. W kaplicy rodu Pesaro, dzisiejsza zakrystia, znajduje się drugi, nieco mniejszy ołtarz Tycjana, pochodzący z tysiąc pięćset dwudziestego szóstego roku oraz tryptyk Giovanni Belliniego przedstawiający Matkę Boską z Dzieciątkiem wśród świętych z tysiąc czterysta osiemdziesiątego ósmego roku. W kaplicy San Giovanni Battista, kaplicy Florentczyków, w polu głównym ołtarza umieszczona jest rzeźba świętego Jana Chrzciciela, dzieło samego Donatella. We wnętrzu kościoła pochowano wielu sławnych ludzi. Oprócz dawnych władców miasta znajdziemy tu także wspaniały grobowiec Tycjana, wzniesiony dopiero trzy wieki po śmierci malarza.
Tycjan miał być pierwotnie pochowany w innym pomniku nagrobnym w kształcie piramidy, zaprojektowanym przez wybitnego rzeźbiarza Antonio Canovę w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym czwartym roku. Ostatecznie złożono tam serce samego Canovy, zmarłego w tysiąc osiemset dwudziestym drugim roku. Za piramidą Canovy ustawiony jest monumentalny pomnik doży Giovanniego Pesaro, zmarłego w tysiąc sześćset pięćdziesiątym dziewiątym roku. Monument jest dziełem Baltazare Lungena, architekta weneckiego baroku. W kaplicy Milanesi znajduje się prosta płyta nagrobna weneckiego muzyka Claudio Monteverdiego, zmarłego w tysiąc sześćset czterdziestym trzecim roku. W ołtarzu zaś umieszczony jest obraz świętego Ambrożego, namalował go Vivarini i Basati. W sali kapitelowej umieszczony jest wiszący pomnik nagrobny doży Francesco Dandolo, zmarły w tysiąc trzysta trzydziestym dziewiątym roku, z obrazem namalowanym przez Paolo Veneziano. W kaplicy San Marco na uwagę zasługuje renesansowy tryptyk świętego Marka z obrazami Vivariniego z tysiąc czterysta siedemdziesiątego czwartego roku oraz chrzcielnica z rzeźbą świętego Jana Chrzciciela wykonana przez weneckiego rzeźbiarza Sansovino w tysiąc pięćset pięćdziesiątym czwartym roku. W kaplicy San Michel znajduje się renesansowy tryptyk z piętnastego wieku z rzeźbionymi postaciami świętych Antoniego, Michała i Sebastiana. Na północno-wschodniej ścianie transeptu umieszczone są trzy pomniki nagrobne. Pierwszy od lewej znajduje się pomnik Paolo Savallego, zmarłego w tysiąc czterysta siódmym roku rzymskiego kondottiera i dowódcy armii weneckiej w wojnie z Padwą. Jest to pierwszy w Wenecji pomnik konny.
Gotycka balustrada oddziela nawę od prezbiterium. W nawie głównej na chórze zobaczymy urocze stalle, jedyne jakie zachowały się w Wenecji.